Und bezeichnet natürlich jetzt auch im Buch steht, dass diese äh, Sache, also das habe ich, äh, ja, das habe ich nicht. Ja, aber co, co, ale co pan ma odpowiedzieć na ten temat? Aha, er wollte nur, dass die, äh, ob, ja, dass das interessant ist vielleicht. E, Pan podziela pana zdanie oczywiście.
Also ich hoffe doch, dass ich mal ein bisschen mehr Widerspruch bekomme. Bitte schön.
E, Wegen Angela Merkel weiter?
Nee, nee, übersetzen Sie mal, übersetzen Sie mal bitte. Meine Frage, ich hoffe, dass mehr Widerspruch kommt.
Pan ma nadzieję, że więcej krytyki wobec niego, czy więcej jakichś pytań właśnie, które, które podważają jego teorię może od państwa wyjdzie.
Chciałem się dowiedzieć od pana, żeby pan sprecyzował, bo może to było złe tłumaczenie. Czy ta opinia o tym, że pan Lech Kaczyński był chuliganem, to jest pana osobista, czy kogoś z B N D, z którym pan się koleguje? To jest pytanie jedno. Drugie pytanie jest takie. Pan był uprzejmy też powiedzieć w ten sposób, że pan cytuje źródła, że to źródło jedno to jest nawet dowód osobisty tego generała, tylko jest jeden feller. Pan nie podaje nazwiska. Co to jest za źródło? Anonimowe? Pan jest dziennikarzem śledczym wybitnym. To czemu pan ukrywa to nazwisko, skoro pan ma dowód osobisty? Trzecie pytanie jest takie. Ja rozumiem, że pan o tej wojnie atomowej mówi, ale to jest dla mnie jakiś dualizm tutaj. Ponieważ pan z jednej strony mówi, że musimy dążyć do prawdy, ale jak dowiemy się prawdy, to pan się boi wojny atomowej. Panie, nas tu wielu jest takich, co żyło w tym czasie zagrożenia wojną atomową. Widać po mojej łysinie. Ale u nas było mniej pożytecznych idiotów niż w Niemczech, którzy wychodzili na te marsze i protestowali przeciwko wojnie atomowej, którą chciał Związek Radziecki wywołać, a jednak nie Polska. Żeby pan był uprzejmy się wypowiedzieć na te trzy pytania.
Ja przepraszam, ale od razu tłumaczenie dobra. Ja pana bardzo przepraszam, ale e, odpowiem od razu na pierwsze pana pytanie, ponieważ się zamieniliśmy, dokończyłam zdanie. Pan nie uważał, że Lech Kaczyński jest chuliganem, tylko że media i społeczeństwo częściowo Lecha Kaczyńskiego zrobiło chuligana.
To no, część Polaków niestety tak uważa. E, dlatego, że się z synem zamieniłam i w tym momencie po prostu to niestety tak powstało. Ale to trzeba było od razu oponować. Ähm, weil ich mich hier umgetauscht habe, kam irgendwas, dass Sie gesagt haben, dass der Kaczynski äh, als, äh, war das Wort jetzt äh, hier Störenfried, genau.
Störenfried. Ja.
Und jetzt wollten Sie wissen, ob das Ihre Meinung ist, aber da kam ja ein Vorsatz nur, dass das Theorie war. To już już. Äh, drugie pytanie, äh, die zweite Frage wäre, äh, wenn Sie wissen, wer äh, der äh, F S B-General ist, Auftraggeber ist, warum Sie den Namen nicht nennen?
Ja.
Und die zweite Frage wäre, warum äh, äh, heute plötzlich mit der Sanktion, man sagt ja, äh, es ist ja so ungefähr, es droht jetzt ein Atomkrieg, wenn die Wahrheit äh, Tageslicht äh, äh, erscheint.
Ja.
Und äh, er meint, das ist nicht wichtig oder wer weil die Wahrheit ist das Wichtigste.
Also zur letzten Frage, meine Bemerkung, dass ein äh, unter Umständen Atomkrieg äh, droht, äh, das ist ja nicht von der Hand zu weisen. Es hat in den letzten Monaten, in dem, im letzten halben Jahr insgesamt über vierundzwanzig beinahe militärische Zwischenfälle gegeben, als russische Maschinen im westlichen Luftraum eingedrungen sind äh, und äh, nach offiziellen Berichten wohlweislich äh, es fast zu einem zusammen, militärischen Zusammenstoß gekommen wäre. Und man weiß wirklich nicht in der hochexplosiven politischen Situation, in der wir heute sind, bis zum heutigen Tag sind, inwieweit da nicht eine irgendwelche Überschussreaktion oder was auch immer kommt, die dann zu einem heißen Krieg, und ein heißer Krieg wird in Zukunft mit hoher Wahrscheinlichkeit in Europa Atomkrieg sein, kommen kann. Das auszuschließen, das halte ich wirklich für fahrlässig.
Trotzdem war die Frage, ob das richtig ist, dass man die Wahrheit wegen diesem Atomkrieg, äh, ob das richtig ist.
Ja, das ist, ich finde, in diesem Fall ist es auch richtig, das werden Sie wahrscheinlich nicht akzeptieren, aber wir haben alle Kinder, wir haben Kindeskinder, wir haben Enkel und so weiter und so fort. Im Namen dieser Kinder ist es richtig, dann die Wahrheit nicht zu nennen, um einen Atomkrieg zu vermeiden. In der Tat, der Überzeugung bin ich.
Na ostatnie pana pytanie. W ostatnim czasie nad Europą było, były dwadzieścia cztery przypadki, kiedy Rosja z, Wpłynęła bądź wleciała w przestrzeń powietrzną europejską. Było to na tyle niebezpieczne, że wystarczy, że mały ułamek sekundy i ta wojna jest zaprogramowana. Pan uważa owszem, że prawda smoleńska, jeżeli ma to nas kosztować wojnę atomową, nie powinna wypłynąć. Der Name von F S B General.
Sie wollen den Namen des F S B-Generals wissen.
Warum Sie den nicht nennen?
Ja, weil ich kein politischer Selbstmörder bin. Ich nenne ja auch den, nicht den Namen des Auftraggebers.
Pan nie podaje nazwiska ani generała, ani polskiego postawionego wysoko urzędnika, ponieważ nie jest samobójcą.
Aber gehen Sie mal davon aus, und dafür lege ich meine Hand dafür ins Feuer, dass die politisch Verantwortlichen der Nachrichtendienste sowohl in Polen den Namen dieses F S B-Generals kennen. Ich sage, die polnischen Nachrichtendienste kennen natürlich den Namen dieses F S B-Generals.
Oczywiście służby polskie specjalne znają nazwisko tego generała.
Ja jeszcze tylko jednym dosłownie zdaniem wejdę tutaj, aby uzmysłowić nam jedną rzecz. Otóż, proszę Państwa, pan redaktor Roth prezentuje pogląd, który jest dominujący w opinii publicznej w Europie i to nie jest też i pogląd nowy. Po drugiej wojnie światowej większość politycznej elity Europy Zachodniej i w ogóle świata zachodniego również uważała, że nie można pewnych rzeczy odsłaniać na światło dzienne, takich jak zbrodnia katyńska, takich jak różnego rodzaju zbrodnie sowieckie, bo to może niepotrzebnie zadrażnić Rosję i wywołać wojnę. Słusznie pan zwrócił uwagę, że tam jest całe społeczeństwo w ten sposób e, e, niestety ukształtowane, żeby w ten sposób straszyć. W związku z tym zwracam na to uwagę, że e, e, my troszeczkę się mentalnościowo różnimy i to zresztą widać w tej, w tej rozmowie. I jeszcze jedno takie zdanie wytłumaczenia. E, powiem to z perspektywy, powiedzmy, bacznego obserwatora e, polityki także wewnątrz niemieckiej. Jeżeli chodzi o politykę niemiecką, to tam zawsze z Putinem trzymało S P D. Schröder, jak Państwo pamiętacie, poprzedni kanclerz, dostał od razu fuchę od Putina i to, i to tam jest ta nić porozumienia. Angela Merkel, to, że ona się w tej sprawie tak zachowuje, to nie dlatego, że robi ukłon do Putina, bo jemu ukłonu by pewnie nie zrobiła, tylko robi ukłon dla Tuska, a niestety interesy Tuska i Putina w tej materii idą razem.
Proszę Państwa, jeszcze cztery pytanka, będziemy kończyć, ponieważ są jeszcze osoby, które chciałyby uzyskać autograf od pana Rotha.
Czarniecka. Panie redaktorze, mam pytanie. Wykonałam zadanie domowe, bo nim przyszłam na to spotkanie, przeczytałam pana książkę, siedziałam w nocy i czytałam od dechy do dechy. Tytuł pana książki są Tajne akta S. Ja już jestem obeznana z tematyką smoleńską, bo pewnie jak wielu z nas jesteśmy głodni prawdy, co się stało naprawdę w Smoleńsku dziesiątego kwietnia, więc jak ta książka pojawiła się, to to z pasją ją przeczytałam i szukałam tych tajnych akt. Co znalazłam? W całej książce na stronie, to jest już tłumaczenie polskie, w całej książce znalazłam na stronie dwudziestej drugiej, na połowie strony informację na, te, na temat depeszy B N D do Pulach. I ten wątek jest rozwinięty. Czy pan na tej bazie y, kontynuował ten, ten wątek, to znaczy tego generała F S B i jego dowodu osobistego? Bo tak dla mnie to było nieklarowne. Cała książka potem opowiada o rzeczach, które większość z nas na pewno zna i potem pod koniec też na stronie dwieście pięćdziesiątej pojawia się znowu wątek, czyli członka polskiego rządu i właśnie tego, powiedzmy, spisku. Czyli jeszcze raz informacja, czy depesza B N D do Pulach to jest baza, z której pan wyszedł? I czy jeszcze coś jest? To jest z marca dwa tysiące czternastego roku. Co pan jeszcze wie więcej i może powiedzieć? Może. Dziękuję.
W tym czasie pani Agata przetłumaczy, natomiast ja Państwu jeszcze też chciałem powiedzieć o jednej rzeczy, bo to też ważne, żeby tutaj wybrzmiało. My wszyscy bardzo mocno interesujemy się tą książką, to jest zrozumiałe. Natomiast ona na rynku niemieckim była potrzebna z innego powodu. U nas na temat Smoleńska ukazało się rzeczy bardzo wiele. Tam na temat Smoleńska do tej pory była tylko jedna rzecz – raport M A K. I ta książka, ona rzeczywiście dla nas, jak się ją czyta, też ją, mówię, w znacznej mierze czytałem, wydaje się, no my przecież to wszystko wiemy. Tak, w Polsce tak. Tylko proszę pamiętać, że w Niemczech nie ukazało się tyle publikacji, ile u nas i tam opinia publiczna do tej pory była tylko i wyłącznie karmiona propagandą M A K-u, nie tylko rosyjską, zwłaszcza że Państwo wiecie, że aparat agentury wpływu rosyjski w Niemczech jest po prostu przeogromny. Przeogromny, bo on jest osadzony w całym N R D U dawnym i pączkuje na resztę całego państwa. Już oddaję.
Przepraszam, jeszcze chciałem dodać, ale to myśmy powinni promować te nasze książki, przekładać na niemiecki, bo powinny się ukazać tam na rynku i wtedy by było, byłoby to
Później, później. Tak, tak, ale. Dobrze, dobrze. Proszę przekładać. Bo to łatwo powiedzieć, myśmy, no.
No tak, ale, ale
Y, Die Frage wäre natürlich, auf welcher Basis dieses Buch dann entstanden ist, wenn nicht auf dieser Depesze. Oder
Naja, das äh, ist eine merk-, offen gesagt eine merkwürdige Frage, weil man muss ja das Buch lesen und da weiß man, auf was es entstanden ist. Auf einer Vielzahl, nicht nur auf einer Depesche des B N D, da wäre ich ja nun wirklich verrückt gewesen,
Pan mówi, że gdyby to powstało na bazie tylko jednej depeszy, to musiałby być chyba wariatem.
sondern auf vielen Gesprächen, auf vielen eigenen Recherchen, auf vielen Quellen, die in Polen allgemein bekannt sind.
Powstała na, na bazie wielu rozmów, wielu analiz, wielu rzeczy również, które są wiadome już w Polsce.
Äh, das Buch ist ja im Wesentlichen, da ich ein deutscher Autor bin, für ein deutsches Publikum geschrieben, das überhaupt nicht weiß, was in Smolensk geschah.
Przede wszystkim musicie Państwo sobie uświadomić, że książka powstała przede wszystkim dla czytelnika niemieckiego, który zupełnie nie ma zielonego pojęcia, co się stało w Smoleńsku. E, Niemcy do dzisiaj uważają, że w Smoleńsku była to wina pilotów. Pierwsza informacja, która dotarła i ta została.
Und was den Namen der Verschlussakte angeht, also die Bezeichnung, das bezieht sich auch nicht auf die Quellen des B N D. Ich zitiere ja verschiedene Quellen des Bundesnachrichtendienstes,
E, tytuł Tajne akta bazują na wielu, wielu informacjach z B N D
sondern im Grunde genommen, dass der Vorgang eigentlich geschlossen werden soll.
i z gruntem tego, że cała ta sprawa powinna być zamknięta również.
In Deutschland war bis zum Erscheinen des Buches nicht bekannt, was Inhalt des Buches ist.
W Niemczech do dziesiątego kwietnia, bo tak wydano książkę, nie wiadomo było, nie było publi- wiadomo, co jest treścią tej książki.
Und, äh, deswegen auch der Name, also in Deutschland Verschlussakte S, aber mit dem entsprechenden Untertitel, der in der polnischen Ausgabe fehlt, Smolensk, M H siebzehn und Putins Krieg in der Ukraine.
Dlatego książka się nazywa Tajne Akta, ale w nie, na niemieckiej wersji jest jeszcze napisane Smoleńsk, M H siedemnaście, czyli Malezja Airlines i wojna Putina na Ukrainie. Tego nie ma, tego podtytułu nie ma w Polsce. Jest? Jest to.
Tylko na, na głównej okładce nie ma.
Pan nie wiedział, ja książki nie, polskiej nie czytałam, przepraszam.
Jest, jest, ale na
Ja, ja, man lernt dazu.
Ja. Okej. Tego pan nie wiedział.
Proszę pana, ja chciałem się zapytać, czy wiadomo panu, że prokurator generalny w Polsce, pan Seremet, powiedział dziennikarce Anicie Gargas, że jeżeli prawda wyjdzie na jaw, to my wszyscy, mając na myśli rząd, pójdziemy siedzieć. Dziękuję.
Ob Sie wissen, dass äh, der Generalstaatsanwalt Semiriet, äh, der Journalistin Anita Gargas gesagt hat, dass wenn die Wahrheit eines Tages ans Licht kommt, werden wir alle sitzen.
Mir ist diese Aussage bekannt, ja. Äh, aber die Aussage von dem äh, Herrn Seremet, Scheremet, äh, dem Militärstaatsanwalt, äh, der hat so oft seine Aussagen gewechselt, also dem über den Weg zu trauen, da hätte ich schon gewisse, wenn ich ehrlich sein soll, Probleme. Aber dass er das gesagt haben soll, das ist mir bekannt.
Tak, panu, pan wie o tym, że padło takie zdanie. Uważa jednak prokuratora generalnego za niewiarygodnego, zmieniającego w, w ciągle zdania.
Ja może dwa słówka powiem. Najpierw chciałem panu Rothowi serdecznie podziękować. Ja jako Polak Niemcowi, panu Rothowi. Nie mogę tych podziękowań skierować nikomu z rządu polskiego, ponieważ no, nie ma za co. Ponieważ cała ta wypowiedź pana Rotha taka troszeczkę defetystyczno-pesymistyczna jest, moje pytanie brzmi, czy w związku z tym, że za tydzień będziemy mieć nowego prezydenta, w co głęboko wierzę, w listopadzie nowy rząd, czy byłby pan bardziej optymistyczną osobą w swoich wypowiedziach? Chodzi mi o to, jeżeli będzie zmieniony prezydent w Polsce i rząd, czy prawda będzie mogła wcześniej ujrzeć światło dzienne? I chciałem powiedzieć, że my Polacy tak bardzo nie boimy się Rosji jak, jak, jak Niemcy, a to, że Putin jest mordercą, to chyba... A to, że Putin jest mordercą, to doskonale wie pan redaktor, doskonale ja wiem i chyba większość ludzi tutaj, jak również polityków na zachodzie i na wschodzie. Dziękuję bardzo.
Er wollte sich erst bei Ihnen bedanken, dass Sie hier sind und Sie als, als Deutscher, der hier kommen wollte, das kann er auch kann natürlich unsere Regierung dafür danken, aber Ihnen, äh, die Frage ist natürlich, äh, dass wir jetzt die Wahlen haben, äh, dass das alles so ein bisschen pessimistischen Hintergrund natürlich hat, dass das nie wirklich alles Licht er, äh, ersieht. Äh, ob Sie meinen, wenn äh, wir haben jetzt die Wahlen, wenn die Regierung mal wechseln würde, ob das ein, eine Möglichkeit wäre, Doch und war bei Smoleńsk
Äh, bedanke mich für die Frage.
Dziękuję serdecznie za pytanie.
Bringt mich aber die Beantwortung in ein Problem hinein.
Teraz ma pan problem z odpowiedzią.
Es wurde ja schon vorgeworfen in bestimmten Medien, dass dieses Buch sozusagen funktionalisiert wird für die Präsidentschaftswahl.
Um, już w mediach była mowa na ten temat, że ta książka e, jest e, przedbiegiem e, i częścią kampanii wyborczej, e, kampanii prezydenckiej w Polsce.
Deswegen werde ich zu den Präsidentschaftswahlen, wie und ob sie ausgehen, äh, werde ich einfach nichts deswegen sagen wollen. Ich halte mich da einfach zurück, weil es auch nicht, weil es nicht meine Aufgabe sein kann, da irgendetwas zu sagen, wählt denn den oder wählt denn den. Das mache ich auch in Deutschland nicht, da wüsste ich aber auch nicht wen. Und äh, so gesehen äh, werden Sie verstehen, dass ich da mit meiner Antwort sehr zurückhaltend bin und mir das bitte verzeihen.
Musi pana albo państwa przeprosić, ale niestety mamy kampanię wyborczą w Polsce. Pan jest Niemcem i nie chciałby się w jakikolwiek sposób w nią mieszać, ponieważ, ponieważ media już to krytykowały i w związku z tym to nie jest ten timing prawdopodobnie, niestety. Także przepraszam.
Nie, nie, proszę, na pewno, na pewno.
To ja mam jeszcze jeden suplement. Chciałem tutaj dokończyć pytanie. Czy pan Roth wie o tym, że wielu świadków w Polsce, którzy zajmowali się sprawą smoleńską, zginęło?
Ja pana
Wie, wie, jest to w książce. Andrzej, jest to w książce, wszystko opisane.
Tak. Czy pan nie boi się, a na pewno jest pan już na celowniku rosyjskich służb specjalnych. Czy pan się nie boi? Bo gratuluję naprawdę odwagi.
Ob Sie Angst nicht haben, weil Sie wahrscheinlich äh, auch auf der Liste von F S B stehen. Ob Sie keine Angst haben?
Also ich habe vieles, äh, ich habe Angst vor Krebs, ich habe Angst, äh, was weiß ich, äh, aber ich habe keine Angst vor F S B oder irgendjemandem. Also äh, zum, ist zwar ein blödes Sprichwort, aber man sagt ja im Englischen no risk, no fun. Also es gehört zu den Aufgaben, glaube ich, eines investigativen Journalisten, und ich habe da entsprechende Erfahrung dazu, dass man das Risiko in etwa kennt und auch einschätzen kann. Und wer Angst hat, sollte den Beruf nicht ausüben, den ich ausübe.
Genau. Pan owszem się boi raka, ale nie boi się F S B, a jego zawód jako dziennikarz śledczy wymaga tego, jest, jest mu to wiadome, ale jak to Anglicy mówią, no risk, no fun, w związku z tym tego się pan trzyma.
Aber vielleicht noch sozusagen ein kleines Aperçu. Ich habe ja Verbindungen zu deutschen Sicherheitsdiensten und die haben mir, haben mir extra eine kugelsichere Weste mitgegeben, die ich mitnehmen soll nach Polen. Also äh, ich glaube, in Deutschland hat man mehr Angst als ich Angst. Ich habe die natürlich nicht mitgenommen, weil ich einfach auch nicht verrückt bin.
E, Pan ma znajomych e, w B N D, e, którzy na drogę do Polski dali mu kamizelkę kuloodporną, której nie zabrał, bo nie jest po prostu wariatem.
Proszę Państwa,
A, przepraszam, czy mogę jeszcze zadać na podsumowanie jedno pytanie?
dobrze, to króciutko.
Chciałabym się odnieść do tego, co pan powiedział. Myślę, że to będzie dobrą puentą. Bardzo uważnie słuchałam. Czy z tego, co pan mówił, mamy odnieść wrażenie, że mimo, że Zachód prawdopodobnie doskonale wie, co się stało, w końcu jest nawigacja satelitarna, są satelity praktycznie wszędzie, służby wywiadowcze pewnie wiedzą o wiele więcej niż my wiemy. Czy mamy w ten sposób dojść do wniosku, że cała Unia Europejska, NATO to wszystko fikcja, a wszystkie te struktury obrony to jest wielka fikcja i Rosja będzie dalej sobie testować, jak daleko może się posunąć? Teraz jest na Ukrainie, można powiedzieć, pozwalając sobie na bardzo wiele. Jak długo jeszcze Zachód będzie milczał, w tym Niemcy, pozostała część Europy, Stany Zjednoczone? Spychanie Smoleńska pod dywan i mówienie, że z tego, co wywnioskowałam, każdy, kto chce prawdy i będzie mówił prawdę, musi się liczyć z tym, że w każdej chwili może zginąć. To znaczy, jeśli ja chcę mówić prawdę, to znaczy mam za rogiem się bać, że mogę zginąć od służb takich czy innych? Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, tu masz, tu masz. Proszę Państwa, ja przepraszam, będziemy na tym kończyć. Zaraz pan Roth odpowie oczywiście na to pytanie, dlatego, bo część z Państwa jest przyjezdnych, są Państwo z Bydgoszczy i Chełmna, widziałem z Inowrocławia, a jest debata prezydencka, na którą pewnie wielu chce zdążyć, więc to już będzie ostatnie pytanie. I z Łodzi nawet, proszę Państwa. Powiem tak, na portalu, proszę Państwa, na portalu w w w kropka pomnik smoleńsk kropka p l, w w w kropka pomnik smoleńsk kropka p l będzie tak jak zwykle z naszych spotkań w całości relacja, będą też zdjęcia e, i można będzie się z tym zapoznać albo podesłać innym, którzy nie mogli dzisiaj być. Ja jeszcze mam tylko jedno króciutkie, korespondujące z tym pytanie na koniec. Czy w związku, bo pan powiedział i słusznie, że nikt nie, nie dowierzał na Zachodzie, że można sobie od tak strącić samolot z prezydentem, ale w międzyczasie, o tym pan pisze w książce obszernie, wydarzyła się tragedia tego samolotu malezyjskiego, gdzie już wszyscy wiedzą i nikt tego nie jest w stanie zaprzeczyć, że to Rosjanie. Czy po tym, co się stało, troszkę się zmieniło myślenie na Zachodzie? Bo to jest dla nas, dla Polaków ważne.
Und die zweite Frage von Ihnen, Nach der ganzen Sache, weil Sie selber sagen, dass das geglaubt hat, dass die kann das sein, dass er versucht hat, Präsident und einfach so abschaut, ist seit diesen Tagen, zehn Tage, zehn Dieses Denken auch, äh, auch im Westen irgendwo anders geworden oder ist es so geblieben, wie wir uns vor zehn Tagen?
Also zum einen äh, zu der ersten Frage. Ich glaube, zu Pessimismus ist trotzdem äh, kein Grund. Ich glaube, eine kritische Bürgergesellschaft, das gibt es ja in Deutschland, in Europa wie in Polen, äh, die hat die Aufgabe, immer wieder den Finger in die Wunde äh, zu legen und versuchen aufzuklären.
Nie ma powodów do pesymizmu związanych z NATO czy z Unią Europejską. Tak to niestety jest, że każdy obywatel, jak to pan przysłowiowo powiedział, musi wsadzić palec ciągle i powtarzać to w ranę.
Es ist leider ein langer Prozess.
Jest to niestety bardzo długi proces.
Ich will Ihnen mal ein Beispiel nennen. Es gibt in, äh, in Frankfurt den Jesuitenpater Professor Nell Breuning, einer der bekanntesten sozial, katholischen Sozialreformatiker.
We Frankfurcie jest najbardziej znany reformator,
Für Sozialreformen, also für demokratische Sozialreformen, einer der wichtigsten Kämpfer der katholischen äh, Kirche in Deutschland.
który jest, który walczy o najważniejsze reformy katolickiego kościołu w Niemczech.
Er hat glücklicherweise lange gelebt, über hundert Jahre.
Żył szczęśliwie ponad sto lat.
Zu seinem neunzigsten Geburtstag hat er erklärt, es dauert ganz lange, bis sich selbst in diesem sozialen Bereich hin zu sozialer Reformen, zu sozialen Veränderungen etwas verändert. Also neunzig Jahre.
dziewięćdziesiąt lat mówił, że to trwa bardzo długo, zanim w kierunkach takich demokratyczno-reformatorskich cokolwiek się zmieni.
Was ich damit im Grunde genommen sagen will, es kann lange dauern, aber es geht nicht über eine selbstbewusste, kritische, demokratische Bürgergesellschaft. Die muss vorhanden sein. Wenn die nicht vorhanden ist, sondern wenn es nur eine Trennung zwischen den einen und den anderen gibt, werden Sie das Problem Smolensk in jeder Beziehung nie lösen.
Jednym słowem pan chce powiedzieć, że to może być bardzo długotrwały proces, niemniejszym to, co jest istotne, to jest przede wszystkim, żeby Polacy razem się złączyli i w sytuację i problem katastrofy smoleńskiej, przyczynę wyjaśnili.
Seine Frage war nochmal?
Nach Malaysia Airlines, ob sich das Denken äh, im Westen bezüglich äh, Smoleńska,
Tak, czy, czy się zaczyna zmieniać myślenie, że jednak
ob Smoleńsk, äh, ob Malaysia Airlines, genau, äh, dieses Denken Smoleńsk geändert hat.
Das geändert hat, nein. Nein, das hat äh, im Westen oder zumindest in Deutschland, wo es, aber in den deutschsprachigen Ländern kann man es allgemein sagen, hat das trotzdem das Denken nicht, was Smolensk angeht, leider verändert.
Niestety Malaysia Airlines e, nie zmieniło myślenia Zachodu.
Das liegt aber nur noch zwei Sätze. Es liegt daran, dass die westlichen Medienvertreter bei Ihnen in Polen sehr faul sind und sehr bequem, sondern im Grunde genommen nur die Organe, das, was die Regierung sagt, wiedergeben.
Ale to wynika po prostu z lenistwa e, niechęci społeczeństwa, które tylko słucha tego, co mówi się w mediach i co mówi e, rząd.
Proszę Państwa, kończąc powiem tylko dosłownie dwa zdania. Na koniec poproszę Państwa o burzliwe oklaski dla naszego gościa, który kawał drogi przyjechał. I proszę Państwa, jeszcze zdanie najważniejsze. My nie musimy czekać dziewięćdziesiąt lat jak ten teolog we Frankfurcie, tylko siedem dni. Tylko siedem dni i można parę rzeczy zmienić.